Dzień dobry. Za chwilę Radio Wnet. Państwo widzą, ile papieru porozkładane do jednego małego Radia Wnet, które prowadzą dwie osoby. Coś Państwu pokażę, zanim zacznę audycję, bo zawsze zapominam. <clears throat> Elegancki prezent. To jest album Jacka Pałkiewicza. Kazałem spakować takie coś prezentowe. On tak w księgarniach wyglądał i końcówkę nakładu wykupiłem, a Jacek Pałkiewicz mi podpisał. Wszystkie te książki, które wykupiłem, przyjechał do mnie do sklepu, usiadł w magazynie. To trwało z osiem godzin. E, wszystko razem. Podpisał. Na pierwszej stronie to jest autentyczny podpis Jacka Pałkiewicza. I ponieważ święta idą i tam inne takie okazje, to kazałem zrobić eleganckie pudełko prezentowe, żeby to wyglądało trochę inaczej i ładniej niż w księgarniach. O, wjeżdża i tak wygląda. Czyli teraz wygląda lepiej niż wyglądało poprzednio, szczególnie jeśli to ma być prezent z jakiej okazji, niekoniecznie na Boże Narodzenie. Czyli sponsorem dzisiejszej audycji jest album Jacka Pałkiewicza. Gdzie tego szukać? U mnie w sklepie.
Studio Dziki Zachód.
Ten program wyborczy prezydenta będzie też realizował Elon Musk, który będzie odpowiedzialny za odchudzenie administracji.
Tak.
Ale to, co ciekawe, że spotkał się z ambasadorem Iranu. To było takie spotkanie, już wiadomo, że
Nie ambasadorem, z jakimś inwestorem.
nie, ambasadorem.
Czy Musk się spotkał, mówisz?
Musk.
Dobra, Musk, bo na meczu, o którym mówiliśmy na początku, Trump siedział koło dużego inwestora z Arabii Saudyjskiej, wpływowej osobistości.
Musk.
No tam wiadomo, że tam książę, król i tak dalej w Arabii Saudyjskiej, w związku z tym jakiś pałacowy, jakiś pałacowy władcy siedział koło Trumpa, duży inwestor, i sobie pogadywali w czasie tego meczu. To też świat na to zwrócił uwagę, bo znaczy, że są jakieś rozmowy o Bliskim Wschodzie już teraz na razie towarzyskie, a to Musk zadzwoni, a to pole golfowe, a to jakiś mecz bokserski. No to dobrze chyba, nie?
Musk z ambasadorem Iranu, czyli jego rola w administracji amerykańskiej jest no, no taka, jak przy, przystoi najbogatszemu człowiekowi na świecie, czyli dużo większa.
To dobrze. E, niekoniecznie, bo mógłby się nie znać na tym, ale do, do niektórych rzeczy wysyła się specjalny wysłannik prezydenta. Jest taka figura, nie? Albo tam specjalny wysłannik premiera. I dobieramy sobie kogoś, kto nie ma urzędu, tylko dostaje plenipotencję do załatwienia jakiejś jednej sprawy. Więc to może było tak, że Iran powiedział, z kim tu możemy gadać bez utraty twarzy. Nie chcemy z żadnym politykiem gadać, natomiast chcemy się dowiedzieć bezpośrednio od kogoś, komu, z kim Trump gada, Prywatnie również. Chcemy się dowiedzieć, co będzie i gdzie, gdzie jesteśmy. No to Iran chciał się dowiedzieć i Iran być może wskazał, że to jak nam Elon Musk powie, to uwierzymy. Niech do nas zadzwoni. I niech nam powie, co mówił Trump. Bo jakby Trump teraz zadzwonił do Iranu, to jest inny poziom rozmowy.
No, w każdym, ale w każdym razie to tylko o tym, o tym powiedziałem, że zaczyna się ta polityka, ty powiedziałeś o Arabii Saudyjskiej, ale że zaczyna się polityka zagraniczna Donalda Trumpa i w tej polityce zagranicznej na pewno uczestniczy Elon Musk, skoro się spotkał z ambasadorem Iranu.
Zauczestniczył raz i zauczestniczył wcześniej, kiedy była rozmowa z Zełenskim z Ukrainy. O tym, że Zełenski chce rozmów pokojowych, ale siądzie do rozmów pokojowych z Putinem wyłącznie w towarzystwie Trumpa. No to czyli Elon Musk uczestniczył też w tamtej rozmowie. Przypomnijmy dlaczego, bo on im udzielił możliwości korzystania ze swojego systemu Starlink i może też im odpiąć to używanie, gdyby nie słuchali tego, co Trump mówi.
Ze Starlinka.
Może im w każdej chwili odpiąć. Więc być może w tej rozmowie z Zełenskim padło coś takiego. Administracja Bidena wysyła sygnały, że możecie walić rakietami na terenie Rosji wyprodukowanymi w Ameryce. A ja, Elon Musk, który nie mam jeszcze żadnej władzy w Ameryce oficjalnej, bo prezydent elekt, to ja jestem też elekt, ja ci mówię, że jako prywaciarz zgaszę Starlinka, jak tylko zobaczę pierwszą rakietę lecącą do Moskwy. Ja nie wiem, czy to padło, ale mówię, jaki lewar ma w swoim ręku Elon Musk jako prywaciarz wobec Ukrainy. Więc Biden może mówić, możecie strzelać w Moskwę rakietami produkcji amerykańskiej, a Elon Musk może wziąć za telefon i powiedzieć Zełenski, jak zaczniesz strzelać, to to wszystko spadnie, bo ja ci Starlinka zgaszę. A nie masz tam infrastruktury i twoje drony nie latają bez mojego Starlinka. To się sam zastanów.
Powie, taka rozmowa mogłaby być, ale jest bardzo hipotetyczna, a do tego wszystkiego najpierw była rozmowa, rozumiem, Trumpa z prezydentem Zełenskim, prezydenta elekta Trumpa z prezydentem Zełenskim i Muska, tak, już chciałem dodać, a później była, bo decyzja Joe Bidena to jest decyzja, która została zakomunikowana wczoraj, czyli mamy dwadzieścia cztery godziny od tego czasu upłynęło.
Trumpa i Muska od razu, Trumpa i Muska. Tak. Tak.
Ale dobrze, ale zanim przejdziemy do tej decyzji odchodzącego prezydenta Stanów Zjednoczonych, to jeszcze jest jeszcze, jeszcze tak, tak mówiłeś przez cały rok, więc być może każdy z nas jakoś umiera, bo każdego dnia jesteśmy, że, że
A co, umiera? Ale myślałem, że ty też zauważyłeś, że umiera. No Biden rzeczywiście umierający. Ale ostatnio odżył, jak się z Trumpem spotkał. Strasznie był radosny, że Trump wygrał. Super się cieszył, po, <laughs> ognisko rozpalił za plecami. Takie jak jeszcze nie widziałem w Białym Domu. Może państwo widzieli na tym kominku tam
to To może na, na, na cześć, na cześć nowego ministra, który ma się energetyką zająć w rządzie Donalda Trumpa, który kocha węgiel, kocha ropę, kocha gaz i zamierza do takiej klasycznej gospodarki wrócić energetycznej.
Buchało. Oczywiście.
No dobrze, ale jeszcze pojawiło się nazwisko Borys Epstein. Nie wiem, Borys Epstein urodzony...
Zaraz cofnijmy się, cofnijmy się o pół kroku. Niewielkie, bo to sobie kartkę przygotowałem specjalną, ją trzymam, trzymam, nie mogłem odpalić, bo się zagadujemy. Uwaga, Elon Musk ma się zająć redukcją rządu, czyli zwolnieniami masowymi. cztery miliony ponad pracowników rządowych jest niepotrzebne do ogarniania Stanów Zjednoczonych. Ma ich być sto tysięcy mniej pierwszego dnia i tak dalej. Likwidacja pewnych agencji, a te, co zostaną pod względem wydajności, efektywności pracy będą zweryfikowane. I teraz padło y, od byłej rzeczniczki prasowej Trumpa jedno zdanie bardzo spostrzegawcze. Otóż my się teraz ekscytujemy, kogo Trump przyjmuje do pracy, natomiast ona powiedziała, y, przyjęcia do pracy są równie ważne jak zwolnienia. Więc chcemy się też interesować tym, kogo Trump będzie wywalał z roboty. No, bo przyjmie tych swoich do rządu, ale oni będą wykonywali rozkazy Trumpa czy politykę Trumpa w taki sposób, że będą wywalać, usuwać. Na przykład Ministerstwo Edukacji jest kompletnie niepotrzebne w Ameryce i idzie do usunięcia. I to, to jest ważne też, kogo będzie wywalał.
To była pier- pierwsza zapowiedź Donalda Trumpa, albo jedna z pierwszych zapowiedzi, że rzeczywiście edukacja przejdzie na szczebel stanowy i to w Stany.
Stanowy, bo... A w Stanach ma przejść na powiatowy, bo nie ma żadnego powodu, żeby wielki stan Floryda zajmował się wszystkimi szkołami.
Stany będą...
To szkoła powiatowa i tam sobie zorganizujcie się. Po co? No jeszcze Trump zapowiedział całą masę innych rzeczy, na przykład, że samochody elektryczne nie będą dostawały dotacji rządowych, bo to jest granda. I Elon Musk się uśmiechał przy tym. On produkuje samochody elektryczne, ale on stwierdził, że nie, nie musi z dotacji rządowych korzystać.
No i, sprze- i, i sprzedał Hertzowi za cztery i pół miliarda sto tysięcy egzemplarzy samochodów elektrycznych i teraz Hertz ma z tym kłopoty i bankrutuje.
Proszę.
Znaczy nie bankrutuje, ma kłopoty finansowe, o tak.
<clears throat> No jak Hertz był głupi, to... <laughs>
To sto tysięcy tych samochodów sprzedał, więc, więc teraz Hertz chce odsprzedać trzydzieści tysięcy, więc jeżeli Wojciech Cejrowski marzyłby o elektrycznym samochodzie, to oczywiście może od Hertza taki samochód kupić.
Git. Nie, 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 nie. Ja bym, jeżeli byłaby opcja samochód na węgiel, to bym rozważył w ramach protestu przeciwko Unii Europejskiej.
No ja myślę, że to był, to był też taki symbol z tym kominkiem rozgrzanym do czerwoności właśnie nowej polityki, którą Zaakceptował z ulgą może Joe Biden, że wreszcie ktoś zajmie się Stanami Zjednoczonymi, bo przecież znał bardzo dobrze Kamalę Harris i myślę, że w skrytości ducha być, że w skrytości ducha może nawet na nią nie zagłosował.
Ale masz, masz dobry instynkt. Masz doskonały instynkt.
Nie, to przesadne, to nie jest dziennikarska wypowiedź, tylko...
Nie przesadne, nie! Cała Ameryka mówi.
Nie, dla Cejrowskiego nie, ale ja nie, ja jestem po prostu fakty, tylko fakty, zagłosował albo nie zagłosował.
Jill Biden ubrała się cała na czerwono, kiedy szła do urny wyborczej. To jest sygnał dla Amerykanów. Na pewno nie zagłosowała na Kamalę Harris. I Joe Biden nie sądzę, żeby głosował na Kamalę Harris, bo przecież ma żyłę, że go koledzy z własnej partii wywalili do, rodu, do rowów, wysiudali go, więc po złości. Ja na jego miejscu też nie zagłosowałem na Kamalę Harris, będąc Bidenem.
Ale nie, ja myślę, że nie, nie po złości, dlatego, bo sam wiedział, że już nie ma siły zostać prezydentem, że człowiek to o sobie wie, do czego ma siłę i co pamięta, czego nie pamięta, jak pracuje i może, może jak kocha Amerykę, to by sam się zrezygnował w którymś momencie, no bo wiadomo było, że nie ma do, na to siły, tylko znał Kamalę Harris.
Ale jednocześnie wiedział, jak głupia jest Kamala, jak okropna jest, jak jest beznadziejna, go, dużo bardziej beznadziejna od niego. W związku z tym jako patriota nie chciał tego zrobić Ameryce i próbuje dociągnąć do tej linii finiszowej. No więc palił tam ogniem, rzeczywiście to symboliczne było, że wreszcie będzie ciepło. <laughs> Jak Trump przyjdzie, wreszcie będzie ciepło, będzie się tak paliło jak w tym kominku i kopciło przez komin Białego Domu. Trudne dzieciństwo w Zabrzu. osiemnastego lutego. I można zabrać każdego dziecko staruszka, bo nie ma żadnego świntuszenia, ani jednego przekleństwa nie ma. Czyściusieńki, czyściusieńki stand-up. Dwie godziny śmiechu. Bite dwie godziny.
Była taka książka Samobójstwo supermocarstwa. Nie wiem, czy czytałeś, to była książka o Stanach Zjednoczonych, republikańskiego kandydata w wyborach prezydenckich z początku dwudziestego pierwszego wieku, mniej więcej. Buchanan, nie wiem, tak się może nazywa.
Buchanan, tak. Pat Buchanan.
Te, te, tak.
No ale nie, to nie czytałem tej książki, bo to jest Rhino, mnie się wydaje.
Ale, ale co jest?
Działacz partii. E, Republican in name only. Nie mam stuprocentowej pewności, może go z, czym, z kimś mylę, ale to jedna z tych postaci, która mi się kojarzy z, ze starym establishmentem, przyśrubowany do stołków.
Być może jest przyśrubowany, może już odśrubowany, bo nie wiemy, jakie były dalsze jego losy. Wtedy już był dosyć zaawansowany wiekiem, ale napisał tak. Stany Zjednoczone słynęły z wolności, a potem pokazywał, jak systematycznie ta wolność zmieniała się w biurokratyczne zarządzanie Stanami Zjednoczonymi, jak rosła liczba urzędników i jak kariera zamiast własnego warsztatu zmieniała się w karierę urzędniczą. I teraz tych urzędników jest bardzo wielu. Musk ma ich wyrzucić z pracy. To co oni będą robić tak na dobrą sprawę? Kim oni będą? Oni potrafią być tylko urzędnikami.
A niech sobie... Ale co mnie to obchodzi? Jak kogoś wyrzucam, to...
No ciebie nie, ale...
Ale jak kogoś wyrzucam, to mnie nie obchodzi, co on będzie robił. Niech sobie poszuka pracy.
To prawda, ja mówię o, o tym, jak to będzie trudne i jak to może można taki proces storpedować.
Nie, wyrzucanie?
Nie, no zamykamy całą agencję.
No nie, bo...
Ministerstwo Zdrowia jest niepotrzebne w Polsce, tego Ministerstwo Edukacji jest kompletnie w Polsce niepotrzebne.
No dobrze, to...
Samorządność uniwersytetów za królów, Uniwersytet Jagielloński, który był eksterytorialny, to chyba przetrwało do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku, kiedy policja nie wchodziła na teren Uniwersytetu Warszawskiego, w czasie kiedy studenci robili rebelię, bo nawet ta komunistyczna e, e, milicja obywatelska wtedy i ubecy wiedzieli, że rektor ich musi wpuścić, bo to jest teren eksterytorialny.
Nie dlatego ormowcy bili wszystkich po pałkami drewnianymi. Tak było, rzeczywiście, ale, ale rzeczywiście była autonomia uniwersytetu i, i czy Ministerstwo Edukacji jest potrzebne, czy nie. No powołaliśmy ko- K E N, Komisja Edukacji Narodowej.
Nie.
To był wielki sukces pierwszej Rzeczpospolitej, że wreszcie ktoś się zajął.
Nie, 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 nie. To była grupa masonów, <laughs> która prowadziła krok po kroku do tego, że odbieramy wam wasze dzieci, yy, odbieramy wam możliwość wychowywania waszych dzieci. Yy, nie będziecie sami decydować, do, jaki jest program szkolny, do której szkoły pójdziecie.
Nie dajemy, nie, dajemy im dobre szkoły. No to jest...
Nie, mnie się tam, nie, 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 tam.
Nie, ale Komisja Edukacji Narodowej, mówimy o osiemnastym wieku, ale możemy się wycofać z tego.
Ale tam masoni siedzieli przecież w tej komisji, to wiadomo, że przeciw Bogu i ojczyźnie spiskowali.
Uff, Konstytucja trzeciego maja. No dobrze, to historyczna rozmowa. Borys Epstein to jest pra- prawnik Trumpa, który urodził się w Moskwie, który zgłosił się chyba na ochotnika, żeby, że będzie prowadził negocjacje zarówno z Kijowem, gdzie ma rodzinę, jak i z, z Moskwą, gdzie też ma rodzinę, w związku z powyższym wie, o co chodzi, będzie pośrednikiem.
No.
Co na jego temat wiemy? Co wie Wojciech Cejrowski, przepraszam,
To będzie tak zwany en- envoy, envoy, czyli specjalny wysłannik. Ja ruskich nie lubię i podejrzewam o najgorsze. Koniec, kropka. Nic więcej o nim nie wiem, ponad to, co powiedziałeś. Uważam, że jeżeli ktoś się urodził w Moskwie albo w Kijowie, ma rodzinę w Moskwie albo w Kijowie, to jest skażony ruskością. E, I że to jest nasz wróg. Statystycznie, może tam jakiegoś pojedynczego mnicha znajdziesz, który nie jest bezpośrednio naszym wrogiem, no ale kultura ma wpływ na człowieka, wychowanie ma wpływ na człowieka, rodzina, jaką masz, ma na ciebie wpływ. To, czy stawiasz choinkę, czy chanukę, ma na ciebie wpływ. Nawet jak potem przestajesz obchodzić te święta, to miało to na ciebie wpływ. Więc to, o tej kandydaturze nie wiem nic, poza tym, że jestem zaniepokojony lekko.
tym ochotnikiem Epsteinem. No dobrze, to, to żeśmy zanotowali.
Tak. Poza tym to Epstein, to nazwisko wskazuje na to, że to jest Żyd rosyjski i ukraiński. To cała masa Żydów z Ukrainy, czyli tych najbiedniejszych, Aszkenazi, emigrowała do Stanów Zjednoczonych jako do ziemi obiecanej. E, prześladowani byli przez carat, potem byli prześladowani przez Stalina i przez wszystko inne, i przez Hitlera. E, I cała masa diaspory żydowskiej w Nowym Jorku. To, to są właśnie No nie, Anatewka i Skrzypek na dachu nie wzięły się znikąd.
To, to jest prawda, tylko to już jest, tylko to już jest urodzony, no musi być urodzony już w późnym Związku Radzieckim, musi należeć do innej fali, nie tych Żydów aszkenazyjskich, którzy z tobołkami wsiadali na statek i płynęli do Nowego Jorku, tylko to już jest inny rodzaj podróży.
To jest ta grupa.
Ale dobra, to... to
Ale w głowie to samo.
no niekoniecznie, bo albo Talbot, albo Marx, to różnie to bywało.
A to jedno od drugiego się jakoś różni bardzo?
Jedni własność lubią, a drudzy jej nie, mówili, że jej nie lubią, chociaż może też...
Jedni i drudzy lubią cudzą własność. Przecież marksiści uwielbiają cudzą własność. Zabrać bogatym i teoretycznie rozdać biednym.
Dobrze. Wędrujemy teraz daleko, więc może się na chwilę zatrzymajmy i porozma- porozmawiajmy, chociaż wiem, co powiesz, ale, ale, ale powiedz to, ale powiedz to głośno, powiedz to.
No. Co, ale co mam powiedzieć?
Decy... A to co, poczekaj, no trochę cierpliwości. No, decyzja prezydenta Stanów Zjednoczonych o użyciu rakiet dalekiego zasięgu.
No.
Komentarz Wojciecha Cejrowskiego.
Nie, nie wiem nic, przeszukiwałem tuż przed tą audycją jeszcze. Nigdzie nie pada y, oświadczenie Bidena bezpośrednio do kamery na ten temat i nigdzie nie pokazali kwitu, który Biden podpisał. Więc to są bardzo mocne, ale plotki łamane przez doniesienia od strony Białego Domu. Najmocniejsze w tej sprawie oświadczenie Blinken podał, no ale to było trochę wcześniej. Sekretarz stanu, czyli minister spraw zagranicznych, wszystkich spraw zagranicznych e, mocarstwa, powiedział, że zanim e, Trump obejmie urząd, wydamy każdego dolara, który będzie w zasięgu naszej ręki na Ukrainę. Czyli tam polikwidują różne fundusze. No to są takie przesunięcia, że Donald Tusk w Polsce może z funduszu zapasowego na coś tam przesunąć pieniądze, bo była powódź. I Blinken dokładnie to panuje, planuje, czyli zanim Trump dwudziestego stycznia obejdzie urząd, to Blinken chce wypróżnić amerykańskie kasy z wszystkich możliwych pieniędzy i przekazać te pieniądze Ukrainie. Chce też narobić długów, bo można opóźnić pewne płatności, czyli forsę, którą mamy dzisiaj na zapłacenie dzierżawy za bazę w Turcji, no możemy zadzwonić do Turcji i powiedzieć, Trump wam zapłaci za trzy miesiące, na pewno zapłaci, a teraz my tę forsę przeznaczamy na Ukrainę. No to, to, to jest twarde oświadczenie, Blinken to powiedział do kamery. Natomiast ja Bidena na własne oczy nie widziałem mówiącego o tym, że zezwala na strzelanie amerykańskim sprzętem do Rosji.
Ale to już znowu się powołam, ale mam wrażenie, że wszystkie agencje napisały o tym, że Biden wydał zgodę na strzelanie w głąb Rosji na, na odległość trzystu kilometrów.
Tak, ale Biden tego nie powiedział. Wiem, wszystkie agencje to podały. Może to jest jakieś wciąganie Trumpa w wojnę, której nie ma jeszcze, prowokowanie do czegoś, albo prowokowanie Putina, bo jakby Putin teraz odpowiedział e, uprzedził atak, no to mamy nowe rozdanie kart, stan wyjątkowy w Ameryce, nie przekazujemy władzy, nie wiem, co tam oni szykują, no ale coś na pewno szykują. Nie ma cały czas z Białego Domu wprost oświadczenia. Nie wyszła rzecznica prasowa do czasu rozpoczęcia tej audycji. Czyli godzinę temu nie widziałem jeszcze, żeby rzecznik prasowy Białego Domu wyszedł i potwierdził te informacje, więc wszystkie agencje to podają, syn Donalda Trumpa to podał. To wszyscy se przekazują z ust do ust informację, którą ktoś puścił, ale nadawca tej informacji potencjalny, czyli Joe Biden, jej nie potwierdza ani jej nie zaprzecza. Dziękuję za subskrypcję mojego kanału na YouTubie i dziękuję za to samo na Rumble. No to nie wiem, no.
Mhm.
To nie wiem.
Jakieś, jakieś...
To jest bardzo dziwne, bo powinien potwierdzić, tak? Albo powinien powiedzieć absolutnie nie. A, a nie ma nic z Białego Domu na ten temat. Hmm?
No patrzę, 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 patrzę na stronę Białego Domu, bo teraz jest nowoczesne. Dobrze. I nie widzę, żeby to było na pierwszej stronie. Poczekaj, bo jeszcze tutaj może być... Te, o,
Przecież to jest wypowiedzenie trzeciej wojny światowej. To powinno być na pierwszej stronie i mrugać.
niekoniecznie jest wypowiedzenie, może tylko strachy na lachy. Jest takie przysłowie, a może prezydent Putin zrozumie, że wojska koreańskie i Korei, Korei Północnej na terytorium Rosji, które walczą z Ukraińcami, no może coś jest nie w porządku. Dobrze. Czyli tego nie wiemy. Ten. To jeszcze o rodzinie, o rodzinie Donalda Trumpa, bo ważną rolę junior ma w całej administracji. Jest, tak jak powiedział jeden z komentatorów, no jest tym, który reguluje ruch do, do gabinetu Donalda Trumpa. Decyduje o tym, co jest ważne, co jest nieważne, to jest prawda czy nieprawda.
Don Junior? Nie słyszałem o takiej jego roli.
Junior.
Być może w Mar-a-Lago reguluje ruch, bo tam jest cały tłum ludzi. To, to może tam, ale na takich filmach z kampanii wyborczej, gdzie pokazywano, jak Trump tweetuje, że ma tutaj kobietę, ogląda przemówienie Kamali Harris i kobieta bardzo szybko pisząca na klawiaturze z ust Trumpa sczytuje tweety, on tylko patrzy na ekran i tu jeszcze popraw, i ona poprawia. W tle siedzą następne dwie osoby, między innymi pani, która ma być szefową Białego Domu. Starsza siwa pani elegancka. Nie widziałem tam nigdzie juniora, Donalda Juniora.
Ale, ale tweetuje, te tweety oczywiście rozchodzą się.
Tweetuje, a to zawsze tweetuje. To był yy, coś w rodzaju rzecznika prasowego własnego ojca, ale nieautoryzowanego, czyli mógł sobie pozwolić na ostrzejsze tweety niż wypadałoby yy, wypuścić w świat samemu Trumpowi. Ja trochę tak widzę jego rolę. Nie słyszałem nigdzie, yy, żeby on sterował ruchem przy furtkach w, w pałacu w Mar-a-Lago. No nie, nie słyszałem. Może, może steruje, ale co z tego?
To...
Nawet gdyby to robił.
Nie, nie, ale to co, że ważna postać, że tworzymy ta, no, że ważna postać, no syn, ważna postać.
A, no ważna. Laura Trump, synowa, dużo ważniejszą ma y, pozycję. Teraz będzie senatorem z Florydy.
Teść.
Po tym jak y, do rządu przechodzi senator Matt Gaetz, chyba właśnie z Florydy był. On się pozbył stołka, przechodzi do rządu, stołek się zwalnia, nie organizujemy teraz wyborów, będą za dwa lata, tylko gubernator stanu wyznacza, kto będzie naszym senatorem w zastępstwie tego senatora, który umarł, podał się do dymisji i tak dalej. Czyli gubernator Florydy DeSantis wyznaczył, że naszym gubernatorem wobec zaniknięcia innego, naszym, przepraszam, senatorem wobec zaniknięcia innego senatora będzie Laura Trump.
I jeszcze jedna informacja, spotkanie z prezydentem Argentyny, który bardzo się ucieszył ze zwycięstwa Donalda Trumpa, bo ma...
Super. Wszyscy tańczą. Widzieli Państwo może, jak Trump do melodii Y M C A, szkoda, że jej tu nie możemy puścić, wykonywał takie tańce na, za-, na zamknięcie swoich wieców wyborczych. I teraz te tańce wykonują zawodnicy futbolu, jak zwycięstwo jakieś odniosą, no to taniec Trumpa, zwycięski taniec Trumpa wykonują i prezydent Argentyny wszedł na salę przemawiać w Mar-a-Lago, w pałacu Mar-a-Lago na Florydzie, Palm Beach, i też wszedł <laughs> tańcząc zwycięski taniec Trumpa.
A Wojciech Cejrowski zatańczył zwycięski taniec Trumpa?
Tak, zatańczyłem nie raz, nie dwa. To takie śmieszne było, jak on to zaczynał robić, Trump, to z półtora roku temu czy dwa lata temu. To było komiczne, że puszcza tę piosenkę i no, <laughs> wielki jest i na tym podium nie może podrygiwać za bardzo. <laughs> Nie ma też z kim. No to zaczął takie ruchy wykonywać i przyjęło się. Przyjęło się teraz, to są kochane ruchy, naród powtarza te ruchy. <laughs>
No, my powtórzymy Studio Dziki Zachód za tydzień o godzinie osiemnastej. Bardzo serdecznie dziękuję.
Bye!
Studio Dziki Zachód.